O, ale masz pinga. Nieźle. Dobra, także zaczynamy.
Pleciek.
<laughs>
Ach, mapa.
Nasza ulubiona, ale nie narzekaj, Swamp jest łatwo się chować, jak nie masz jasnego stroju. W ogóle zrespiłem się znowu na tej kładce. Drugi raz z rzędu tu jestem.
Trickster.
O, to tyle. Dobrze, że głośny. Aha. Aha. Szybko poszło. Byście mogli ją zdjąć, to nie dwóch. Jeden się chowa, drugi biega, no.
Staramy się ściągnąć.
No widzę.
Sprawdzę szatę.
Ja też muszę ściągnąć kogoś, to oczywiście się gdzie popalili? Na drugim końcu mapy, bo jak żeby inaczej. No przyszedł tu. Za późno, kurwiszonku.
Przejmij go.
Ale dostał. Dostał paletą na łeb.
Kończymy się.
O,
Nope.
o się zblokowałem.
Nope.
Szybko zabija. Ale się zesrałem. Ajajaj. Ale jestem w dupie. Co jest? Czemu jestem podświetlony?
A używasz apteczki do idiotów twojej?
Nie. Róbcie coś, kur...
Idę cię uratować.
No zaczął robić silnik, nie wiadomo czemu.
Też leczę.
O, spoko. <laughs> Co ty się ruszasz, nie? Musimy iść na drugą stronę mapy, bo tutaj już dwa silniki zrobione.
No, na środku jest jeden. No wiem.
Nie zrobiliście na środku? Ja pierdolę.
Chciałem, ale widziałem, że on robi, a mam, wiesz, perka.
Tu posuń się, grubasie. Jakby co, tu nie masz po co przyjść.
Ja wiem, na dziewięć pozostałe, nie? Idę do was, jak ściągnąć.
Kurwa, źle. Zostaw mnie. I do mnie idzie? Nie, zostawił mnie. Ludzik. Ale padł już. Znalazłem silnika, jest za tym, za, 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 za e, tym domkiem dużym. Idziesz do mnie. Idziesz do mnie. O kurde, co on robi?
Te strzały jakby się odbijały. Co to było?
No może ma rykoszetek.
Ale powalone. To się od powietrza odbiło, stary.
Co byś goni, ale...
Dobra, koniec już. Co? Wyprzedził mnie.
Otwierajcie.
Wyprzedziła mnie. Co za baba. Dobra, i tak muszę iść stąd. Muszę zrobić zadanie. O ja pierdolę. Widzisz to, jak to się odbija? Powietrza.
Nie patrzyłem akurat.
Powalone.
Tą bramę sobie otworzę.
A, po, a jesteś przy niej?
Tamta jest otwarta, tam gdzie zrobiłeś gena. Druga jest, no, w rogu mapy przeciwnym.
No ja wiem, gdzie jest druga, tylko pytam się.
Otwieram dopiero mi się
Ja chciałem ją otworzyć, ale zrezygnowałem, bo mówię, kurde, on przyjdzie i mnie szybko załatwi. Ale skoro się gania cały czas. Dobra, idę jej pomóc w sumie.
Nie, oni chyba stoją przy bramie i trolują.
Nie, no gonią się, ja widzę. Cały czas ucieka. Jest przy twoim totemie teraz. No, goni ją cały czas. I padnie. Padła.
To umiera.
No chyba, że załatwię to jedno.
Ja nie, nie sprawdzę patrolu gena, może nawet idę stąd.
Kurwa, nie widzę. Kurde, nie wywigluję się. Ajajaj, piwnica była. Piwnica była. Szkoda, że nie mogłem znowu nikogo ściągnąć, ale musiałem wygrać tą grę. Smuteczek. Wigu, wigu, wigu. Po, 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 po. On stoi w miejscu X D.
Obaj mieli adrenalinę. Oboje nawet mogę powiedzieć.
No właśnie. Tak chciałem cię już poprawiać, ale się poprawiłeś. Sam masz szczęście.
Chodź. Pewnie to obaj mężczyźni przed monitorem.
<laughs> Co? No ale strasznie się dziwnie odbijało, ja pierdzielę. O, byłem najlepszy nawet jakimś cudem, nikogo nie ściągając. <laughs> X D. Naprawdę nikogo nie ściągałem. Dobra, to by było na tyle, my się z wami żegnamy.